Badania wykazują, że 9 na 10 osób nie żyje zdrowo, dlatego problemy zdrowotne są dziś tak powszechne. Po pojawieniu się tych problemów często sięgamy po leki na receptę, aby odpowiedzieć na choroby serca, otyłość, cukrzycę. Choroby, które często są wymieniane jako główne przyczyny śmierci. My wolimy skupić się na głównych przyczynach życia, dzięki którym już dziś możemy pomóc naszym ciałom w rozkwitnięciu, aby żyć zdrowiej i dłużej. Nie każdy wie, że branże żywienia i farmaceutyczna od dekad korzystają z substancji bioaktywnych ze względu na korzyści zdrowotne. Substancje bioaktywne są naturalnymi związkami aktywnymi w ciele. Gdy są używane w naturalnej formie, zapewniają niesamowity wachlarz korzyści zdrowotnych, bez skutków ubocznych i pomagają neutralizować efekty niezdrowego stylu życia. Substancje bioaktywne pochodzą z silnych, sprawdzonych roślin leczniczych. Nie są one nigdy izolowane, modyfikowane ani syntezowane. Jednymi z najsilniejszych substancji bioaktywnych są irydoidy. Irydoidy są wytwarzane przez rośliny lecznicze do obrony przed zakażeniami, chorobami i innymi zagrożeniami. Są lekarstwem natury, zapewniają podobne korzyści dla ludzi. Mimo że nie są tak powszechnie znane jak flawonoidy czy karotenoidy, irydoidy są od ponad 50 lat badane przez naukowców z całego świata. Badacze opublikowali tysiące prac na temat irydoidów i połączyli je z dziesiątkami korzyści zdrowotnych, a wyniki wykazują, że są one skuteczniejsze od pozostałych związków. W przeciwieństwie do farmaceutyków, irydoidy są całkowicie bezpieczne i nie mają negatywnych skutków ubocznych. Max to przełomowy suplement przepełniony irydoidami z wybranych najsilniejszych roślin leczniczych świata. Max drastycznie poprawia zdrowie i chroni przed największymi zagrożeniami zdrowotnymi. Max zapewnia najwyższą dostępną dawkę irydoidów z szerokiego wachlarza źródeł, jak morwa indyjska z południowego Pacyfiku, borówka z Ameryki Północnej, oliwki z nadmorza Śródziemnego, dereń jadalny z Europy i Azji. Te źródła irydoidów zostały wybrane ze względu na wyjątkowe właściwości. Ich połączenie zapewnia znacznie więcej korzyści niż każde z nich osobno. Max zapewnia więcej korzyści zdrowotnych niż jakikolwiek inny suplement.
Źródła substancji bioaktywnych Max są naturalne. Nie są one nigdy izolowane, modyfikowane ani syntezowane. Dzięki temu Max ma pełne działanie bez skutków ubocznych. Określamy to mianem zdrowia bez szkody. Sprinter Isa Phillips specjalizuje się w biegu na 400 metrów. Reprezentował Jamajkę na Igrzyskach Olimpijskich w 2008 roku. Aktualnie trenuje do przyszłych igrzysk w Londynie. Rywalizacja na tym poziomie wymaga, aby organizm pracował dosłownie jak dobrze wyregulowana maszyna. Biegi na 400 metrów w czasie 48 sekund, jak w przypadku Isy, wymagają niesamowitej kondycji. Każdy układ organizmu musi działać perfekcyjnie. Inteligentna mieszanka substancji bioaktywnych Max czyni z niego potężny adaptogen. Jako prawdziwy cud natury, adaptogen wspomaga optymalną pracę organizmu i obronę przed wieloma zagrożeniami zdrowotnymi. Zaledwie 56 gramów Max dziennie chroni organizm na 9 ważnych sposobów. Max zwalcza wolne rodniki. Utleniające wolne rodniki są przyczyną wielu problemów zdrowotnych. Max to przeciwutleniacz zmniejszający ilość wolnych rodników i chroniący przed ich działaniem. Max zapewnia 25-krotnie lepsze działanie przeciwutleniające od sycylijskiej czerwonej pomarańczy, najsilniejszego przeciwutleniacza wśród soków owocowych. Max promuje zdrową angiogenezę. Angiogeneza, czyli tworzenie się naczyń krwionośnych, jest korzystna dla wielu funkcji ciała. Wstępne badania wykazują, że substancje bioaktywne Max ułatwiają zdrowy rozwój naczyń krwionośnych, zmniejszając wewnątrzkomórkowy stres oksydacyjny. Hamuje to angiogenezę wspomagającą rozwój niepożądanych komórek, jak komórki tłuszczowe. Max wspiera krążenie. Nadmierne uaktywnienie płytek krwi hamuje prawidłowe krążenie i prowadzi do wielu problemów zdrowotnych. Max ułatwia regulację działania płytek krwi, wspomagając zachowanie płynności krwi i zdrowe krążenie w całym ciele. Max wspomaga zdrowe działanie mózgu. Mózg, tak jak inne części ciała, z czasem odczuwa skutki starzenia się. Wstępne badania wykazują, że substancje bioaktywne Max wspierają zdrowe działanie kognitywne, zwiększając działanie przeciwutleniaczy i przepływ krwi w mózgu.
Max utrzymuje zdrowy poziom cholesterolu. Cholesterol pełni wiele ważnych funkcji w ciele. Wykazano, że Max ma szerokie pozytywne działanie na wszystkie typy cholesterolu, zmniejszając zły cholesterol i rozwijając dobry cholesterol. Max wspiera zdrową reakcję zapalną. Nadmierna reakcja zapalna może być niezdrowa. Substancje bioaktywne Max ułatwiają prawidłowe działanie reakcji zapalnej przez równoważenie produkcji enzymów i działań związanych z zapaleniem. Max optymalizuje układ odpornościowy. Badania wykazują, że substancje bioaktywne Max znacznie zwiększają aktywność komórek NK, pierwszej linii obrony organizmu. Drastycznie zwiększają też poziomy interleukiny 2, która odpowiada za rozwój odporności. Max podnosi odporność i zachowuje energię. Wysiłek fizyczny zwiększa zawartość wolnych rodników w ciele, co zakłóca prawidłowe działanie mięśni. Max obniża zawartość wolnych rodników, zapewniając wydajniejszą pracę mięśni i mniejsze zużycie energii podczas pracy. Max chroni przed przedwczesnym starzeniem. Nadmierne produkty zaawansowanej glikacji, znane jako AGE, rozbijają składniki organizmu i mogą przyczynić się do przedwczesnego starzenia. Max stabilizuje poziomy cukru i pobudza produkcję przeciwutleniaczy, hamując powstawanie produktów AGE i zmniejszając ich szkodliwe działanie.
Moim głównym celem jest udowodnienie sobie i innym, że możemy robić i mieć wszystko to, o czym zawsze marzyliśmy. Na ostatniej olimpiadzie do finału zabrakło mi około 0,06 sekundy. Można mieć albo powody, albo wyniki, a powody się nie liczą. Na olimpiadzie pobiegnę jednego dnia, wrócę następnego, 24 godziny później i wystartuję w półfinałach. Jeśli nie uda mi się powtórzyć wyniku na tak wysokim poziomie, to znaczy, że moje ciało nie odzyskało pełni sił. Nie uda mi się tego dokonać. Używam Max, aby wygrywać i wygrywać naturalnie. Z Max na pewno mam przewagę i korzyści, dzięki którym następnym razem pokonam te 0,06 sekundy. To wynik korzystania z Max.
I have never felt as if I didn't have a purpose.
Zawsze czułam, że mam cel.
Connecting with people, I have just always known needs to be what my life is about.
Łączenie się z ludźmi. Wiedziałam, że to o to chodzi w moim życiu.
Jody Whipple jest certyfikowanym dietetykiem i specjalistą do spraw cukrzycy na Uniwersytecie w Penn State. Oferuje ona konsultacje i programy żywieniowe dla studentów i wydziału. Ale w domu jest mamą.
I would recommend Max to my clients for a number of reasons.
Mogę polecić Max moim klientom z wielu powodów.
The ingredients in Max have really powerful antioxidant properties by themselves, and then when combined together, it seems to have even that much more.
Składniki Max mają potężne właściwości przeciwutleniające, a ich połączenie jest jeszcze bardziej skuteczne. Korzyści zdrowotne Max są liczne.
Max are numerous. When you look at the research studies, we're finding that the power of Max is able to heal and prevent illness is very great.
Po zapoznaniu się z badaniami dowiemy się, że Max w dużym stopniu leczy choroby i im zapobiega. Dowiemy się także, że Max ma działanie przeciwzapalne.
We also find that Max is a great anti-inflammatory, supports immunity.
Pomaga zwiększać odporność, a także sprawdził się we wzmacnianiu wytrzymałości sportowców.
We're finding that it actually endurance.
To naprawdę dobra inwestycja.
Bang for your buck.
Zdrowie i szczęście są ściśle powiązane. Wszystko jest lepsze, gdy jest się zdrowym. A kiedy ciało pracuje prawidłowo, możesz żyć pełnią życia.